Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale YouTube, w którym będę chciał Wam dzisiaj pokazać, jak w łatwy i szybki sposób zamontować szkło ochronne na ekranie Waszego telefonu. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeden mały temat, pamiętajcie o subskrypcji i możemy zaczynać. Na potrzeby tego materiału mamy szkła od producenta firmy Belkin, jak być może część z Was kojarzy. Firma specjalizuje się w produkcji akcesoriów właśnie dla produktów Apple. I jeżeli chodzi o te szkła, które tutaj dzisiaj mamy, które chciałbym Wam pokazać, mamy trzy rodzaje. W pierwszej kolejności chciałbym powiedzieć o tym, że są to szkła albo o zakrzywionym ekranie, czyli do telefonów z serii od iPhone'a 6 do iPhone'a 11 i 11 Pro oraz Max, a także telefony z idealnie płaskim ekranem, czyli do serii telefonów iPhone 12 oraz 13, które obecnie są dostępne na rynku. Poza tym posiadamy też dwa rodzaje szkieł. Jedne to są szkła idealnie przezroczyste. Są to szkła modyfikowane chemicznie, dzięki podwójnej wymianie jonowej sprawiają, że mogą być do 40% mocniejsze od zwykłych szkieł hartowanych. To, na co warto zwrócić uwagę w przypadku szkieł nieprywatyzujących, ale szkieł klasycznych, to fakt, że kolory nie tracą na jakości, a dotyk ekranu jest równoznaczny z tym, jaki mamy w przypadku, kiedy korzystamy z telefonu bez dodatkowej ochrony. Tutaj mam akurat iPhone'a 11, na którym jest zamontowane takie szkło ochronne. Za chwilkę na przebitkach będziecie mieli okazję zobaczyć, jak idealnie to szkło licuje się z telefonem, dzięki czemu w ogóle praktycznie nie czujemy, że jest tutaj zamontowany jakiś dodatkowy ekran ochronny. A co więcej, producent podaje również, że w przypadku, kiedy będziemy korzystali z dodatkowych etui ochronnych, w momencie, kiedy ten telefon się w nim znajdzie, to tak naprawdę nie widać w ogóle, abyśmy mieli jakiekolwiek tutaj szkło zamontowane. I tak samo działa to w przypadku również telefonów z serii 12 oraz 13. Jeżeli chodzi o właśnie telefony z serii 12 i 13, to tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj dwa rodzaje szkieł. Są to szkła przezroczyste, gdzie nie tracimy w ogóle na jakości kolorów, oraz szkła prywatyzujące, które niestety są nieco ciemniejszymi szkłami, przez co Ten obraz i ekran, który widzimy, jest nieco ciemniejszy. Natomiast mają one dodatkową zaletę poza tym, że pełnią funkcję ochronną, a mianowicie pełnią też funkcję, która sprawia, że osoby, które będą siedziały obok Was, nie będą Wam w stanie przez ramię zobaczyć, co na ekranie Waszego telefonu się dzieje. W przypadku, kiedy korzystamy z telefonu pionowo, tak właśnie to działa. W przypadku, kiedy telefon trzymamy w poziomie, w tym momencie osoby, które znajdują się po naszej prawej czy po lewej stronie, bez problemu będą mogły zobaczyć, co na ekranie naszego telefonu jest w tym momencie wyświetlane. Dobra, w takim razie możemy przechodzić do clou dzisiejszego materiału, czyli montażu szkła na telefonie. Montaż będę robił na iPhone'ie 12. Do tego wykorzystam szkło przezroczyste, czyli to, o którym Wam wcześniej już wspominałem. W pierwszej kolejności zobaczymy sobie, co producent daje nam w zestawie. Tutaj jak otworzymy pudełko, od razu widać, w jaki sposób należy to szkło zamontować, natomiast spokojnie przejdziemy sobie to krok po kroku i pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. Oczywiście instrukcja, forma, w której będziemy montowali telefon, to jest bardzo fajna rzecz, o której za chwilkę trochę więcej powiem. Do tego sticker do usuwania kurzu oraz szmatka, dzięki której będziemy mieli możliwość przeczyścić nasz ekran telefonu. To, o czym powinniśmy również pamiętać podczas montażu takiego szkła, to przede wszystkim sterylność. Musimy uważać na to, aby żadne drobinki kurzu nie dostały się na ekran naszego telefonu przed zakładaniem takiego szkła. W tym celu producent dołączył szmatkę, która pozwala nam na przeczyszczenie tego ekranu, a następnie wspomnianą wcześniej taśmę, dzięki której będziemy mogli ewentualne drobinki kurzu usunąć. Następnie będziemy montować nasz telefon w specjalnie przygotowanej do tego formie, która w bardzo łatwy sposób umożliwia idealne dopasowanie szkła do telefonu. Być może część z Was miała okazję już kiedyś wcześniej przyklejać szkła do swoich telefonów i wiecie, z jakim często problemem się to może wiązać. W tym przypadku tego problemu nie mamy, ponieważ dopasowanie jest idealne w tym miejscu. Też będzie to później widać na materiale. Musimy po prostu dopasować idealnie tą zieloną kreseczkę i przykryje ona nam szkło idealnie cały telefon.
Ok, w takim razie w pierwszej kolejności zamontujemy sobie telefon w tym szkiełku, w tej formie. Tu na odciski palców nie musimy na tym etapie narzekać. Przystępujemy do czyszczenia powierzchni telefonu. Warto zawsze dodatkowo pod światło jeszcze spojrzeć. Jeżeli nie udało się doczyścić, to w tym momencie możemy posłużyć się właśnie wspomnianym wcześniej stickerem. To chyba nie jest kurz. Tak, no trzeba też pamiętać, że jeżeli macie już uszkodzony ekran, to czasami takie drobne rysy mogą później powodować powstawanie pęcherzyków powietrza. Miejmy nadzieję, że w naszym przypadku to nie wystąpi. Jeżeli mamy już przeczyszczone szkło, aczkolwiek jeszcze tu widzę, że mały element się dostał, to przystępujemy do odklejania tej pierwszej warstwy, czyli tej, od której to będziemy przyklejali szkło do naszego telefonu. I tak jak wcześniej wspominałem, najważniejsze jest to, aby dopasować idealnie tutaj w sam środek, trafić tej przerwy i automatycznie szkło zaczyna przylegać do tafli telefonu. W momencie, kiedy to już nastąpi, możemy jeszcze ręcznie je docisnąć, wypychając ewentualne pęcherzyki, które mogły się pojawić na zewnątrz, żeby one nam nie zostały tutaj pod szkłem.
I następnie zdejmujemy tą wierzchnią warstwę ochronną, która jest przyklejona do z kolei naszego szkła ochronnego. Na samym początku trzeba tutaj bardzo uważać, żeby nie odkleić również tego nowo naklejonego, ale w tym przypadku to nam bardzo ładnie odchodzi. Możemy łatwo wypchnąć telefon. Jeszcze powyciskać, jeżeli gdzieś tutaj widzimy, że pęcherzyki zostały, aczkolwiek u nas ich nie ma. I gotowe. Łatwo pod kątem można spojrzeć. Może tutaj później na przebitkach uda się też pokazać z bliska, jak ładnie to szkło leży i nie dostała nam się żadna drobinka kurzu ani powietrza. Dobra, to by było na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Jeżeli chcielibyście oglądać więcej tego typu treści, zachęcam do zostawiania informacji w komentarzach. No i oczywiście łapka w górę i subskrybujemy nasz kanał. Dzięki, cześć!